Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, abyś przypadkiem nie uraził nogi o kamień. Jezus mu rzekł: ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu.
Mówiliśmy, że przy chrzcie w Jordanie Pan Jezus pokazuje, że zaczyna brać na siebie te wszystkie grzechy, nie? No i tu widać, jak zaczyna rekapitulować historię ludzką, nie? Że wchodzi w miejsce, gdzie był Adam kuszony, gdzie był Izrael kuszony na pustyni i tam, gdzie ci pierwsi przegrali, Pan Jezus wygrywa i robi to dla nas. Ja chciałbym odnieść każdą z tych pokus do mnie, bo ktoś mógłby powiedzieć, ktoś mógłby sobie pomyśleć, jeśli jesteś chrześcijaninem, to niczego nie powinno ci braknąć. To dlaczego cierpisz głód? Dlaczego ci tego i tego brakuje, nie? Albo na przykład, jeżeli jesteś chrześcijaninem, to aniołowie powinni cię nosić na rękach. I możesz wchodzić w jakieś niebezpieczne sytuacje, bo na pewno Pan Bóg cię z tego wybawi, nie? Albo jeśli jesteś chrześcijaninem, no właśnie, to trzecia pokusa, no to już chodzi o paktowanie z diabłem, nie? Czyli wchodzenie też w jakieś takie rozmowy. A jest taki moment, kiedy trzeba ostro powiedzieć, idź, idź precz, nie? Odejdź. Wierzę, że Pan Jezus odniósł zwycięstwo również dla mnie i w tych wszystkich momentach, gdzie jestem kuszony, czyli próbowany, dosłownie to można słowo kuszenie też jako próbę albo doświadczenie. Pan Jezus był kuszony, czyli był też doświadczany, był próbowany, a wiemy, że próbuje się złoto w ogniu, żeby miało też lepszą wartość. Więc ufam, że w tych wszystkich miejscach ta łaska Boża mi pomoże, żebym z tego doświadczenia, po tych doświadczeniach z nich wyszedł lepszy, mocniejszy.
Mhm. Zrobiłeś coś niezwykłego, dlatego że mówisz, odniosę to do siebie i tak to, co sobie pomyślałem o tym tekście, kiedy go czytałem przed chwilą, Nagle jak teraz próbuję odnieść do siebie, wydaje mi się no bardzo trudne, bo jak patrzymy, no to możemy zauważyć, że każdą z tych pokus diabeł w bardzo sprytny sposób argumentuje biblijnym wersetem. I teraz zaproszony przez ciebie, no zrobię tą trudną rzecz i odniosę to do siebie i myślę sobie, jeny, jakie to jest niebezpieczne i smutne, że jeśli jestem chrześcijaninem, to na każdą złą myśl znajdę sobie biblijny werset, którym ją usprawiedliwię i uzasadnię. Jeśli jestem chrześcijaninem, to na każdą pokusę znajdę biblijne uzasadnienie. Na każdą pożądliwość znajdę biblijne usprawiedliwienie. Na każde draństwo znajdę werset, którym go je przykryję. I historia Kościoła jest tego pełna i nasza osobista pobożność może być tego pełna, że w tym kuszczeniu diabła nie tylko jest jakiś jego taki, wiesz, zewnętrzny wobec nas teologiczny spryt, nie? Że on Pana Jezusa kusi i wszystko podpiera Biblią, że ją zna, ale rzeczywiście tych tekstów w Biblii o Bożym gniewie, na przykład w Starym Testamencie, o karze jest tak dużo, że jeśli ja chcę kogoś skrzywdzić, to ja znajdę. Tych opisów jest tak dużo, usprawiedliwienie, biblijny precedens, który w ogóle nie będzie biblijny, nie? Więc Jezus jednak odrzuca tą diabelską interpretację, więc myślę sobie, to nie jest tak, że ja najpierw chcę coś zrobić, a potem jak znajdę na to biblijne uzasadnienie, to to jest dobre, bo można zrobić bardzo wiele złego z pobożną argumentacją, ale najpierw jest to pytanie, czy to, co ja chcę zrobić, jest dobre, czy jest Boże, nie? Bo to, że ja to okraszę religijnym sosem, to wcale nie znaczy, że to jest dobre, że ja to usprawiedliwię pobożną gadką, szmatką, to wcale nie oznacza, że to jest dobre. Raczej jest pytanie najpierw, czy to jest dobre, a potem już będę wiedział, czy ja to chcę okraszać, czy raczej to będzie pewien rodzaj jakiegoś takiego świętokradztwa, takiego gwałtu zadanego Bożemu Słowu, nie? No bo to, co robi diabeł, to bez wątpienia nie jest teologiczny spór, tylko manipulowanie, nie? Pewien gwałt na biblijnym tekście. Więc tutaj sobie myślę, bardzo to trudne, bardzo to trudne, żeby ten tekst tak odnieść do siebie i pomyśleć sobie, no jeśli jestem chrześcijaninem, to naprawdę też muszę walczyć, żeby tych rzeczy, które są we mnie złe, nie próbować w pobożny sposób usprawiedliwić to, co zrobił diabeł.
Mhm.
Te pokusy to się zadziały w różnych miejscach. No i mamy pustynię, gdzieś pusto, gdzie jest niedostatek, ale ta ostatnia to mamy wysoką górę, gdzie jest ładny widok. No ale ta druga, miejsce tej drugiej jest ciekawe, nie? Bo jak czytamy, wziął diabeł Jezusa do, nawet nie jest powiedziane do Jeruzalem, do miasta świętego i postawił na szczycie świątyni, na narożniku świątyni. Czyli nawet to jest miejsce, gdzie też można być kuszonym, prawda? Z takich szczytów i z miejsca świętego, że nawet tam jakaś taka może się rodzić jakaś myśl, taka niby drobna, ale ona może być zaczynkiem poważnej już potem pokusy.
Tak. I też ciekawe to, co było, jak powiedziałeś na początku, że w tej historii Jezus dokonuje pewnej rekapitulacji historii, czyli takiego odnowienia tych wszystkich porażek, które wydarzyły się wcześniej, żeby teraz przejść przez te podobne sytuacje zwycięsko. Więc to tak o przeszłości, o historii, a ja bym chciał zostawić nas z taką nadzieją, że w tej historii nie tylko jest odnowienie czy przejście zwycięskie przez tę historię, ale w tej historii jest też przyszłość, że w zwycięstwie Jezusa jest zwycięstwo każdego z nas, twoje, moje i każdego z nas. Tam jest obietnica też naszych zwycięstw w zwycięstwie Jezusa w tych pokusach.